Witam, z tej strony Ciekawski T V. Dzisiaj zaprezentuję moje statystyki w przebiegu służby. Mam czterysta trzydzieści dziewięć bitew, z czego zwycięstwa to sto osiemdziesiąt osiem, a porażki dwieście czterdzieści sześć, w tym pięć remisów. Zwycięstwa to ogólny stosunek zwycięstw to czterdzieści dwa i osiemdziesiąt dwie setne procenta, a trafienia to czterdzieści dziewięć przecinek dwadzieścia pięć procent. Niezbyt dla, jak dla mnie zadowalający wynik tutaj i tutaj oraz tu, ale tutaj na niskich dosyć tierach jestem, więc jeszcze da się przeżyć. Ale co do trafień mógłbym mieć chociaż te całe pięćdziesiąt, a zwycięstwa chociażby też pięćdziesiąt. Ogólna ocena osobista to tysiąc trzydzieści cztery, tu możecie sobie zastopować i przeczytać. Yy, moje nagrody tutaj. Obrońca, okupant, kolega z wojska, wojownik, pojedynkowicz, kuloodporny, strzelec wyborowy, strzelec pancerny, ogień skuteczny, zwiadowca, pamiątkowe tokeny, szczęściarz, opanowany, podpalacz, brutal, ręka Boga, oko za oko. I nagrody niestopniowane, medal Ławrinienki czwartej klasy, medal Leclerca trzeciej klasy, Popiela trzeciej klasy, Abramsa trzeciej klasy, Knispela trzeciej klasy, Kariusa trzeciej klasy i Kaja czwartej klasy. Statystyki. Punkty zajęcia bazy tysiąc, obrony dwieście, stosunek zniszczeń zero przecinek trzydzieści dziewięć, stosunek uszkodzeń zero przecinek trzydzieści siedem, średni wynik na bitwę, obrażenia zadane pojazdem do wroga otrzymane dwieście sześćdziesiąt trzy. Uszkodzenia za twoją pomocą osiemdziesiąt, zniszczone. Rekordowy wynik najwięcej doświadczenia osiemset osiem, maksymalne uszkodzenia tysiąc sto i najwięcej zniszczono cztery. Rekord A M X trzydzieści osiem. Infografika.
Tutaj jak widzicie. Tutaj macie pojazdy, ilość bitew. W, następ-, w następnych filmikach planuję nakręcić War, WOTA oczywiście, pewnie jakiś kurs jazdy L T P i Total War Rome dwa. Do zobaczenia, żegnam. Cześć, pa.